Jacek Kurpeta, dzień dobry, witam Państwa. Zaczynamy rozmowę polityczną. Moim i Państwa gościem jest poseł Platformy Obywatelskiej, pan Artur Gierada. Dzień dobry, witamy panie pośle.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa.
No i zaczynamy, e, rozmawiamy o bieżących i nie tylko bieżących wydarzeniach politycznych. Panie pośle, ostatnio bardzo dużo mówi się o emeryturach i chyba dobrze, że w ogóle ten temat się pojawił, bo jest on dla każdego z nas bardzo ważny. Ale oczywiście jest konflikt pomiędzy Platformą Obywatelską a Prawem i Sprawiedliwością.
Jak zwykle.
Jak zwykle. Cytat na początek. Ten system trzeba zmieniać, ale nie tak, jak to robi rząd. Jak wrócimy do władzy, zrobimy tak, żeby Polacy mieli pewność, że zasłużona emerytura będzie na nich czekała. Tak mówi poseł, rzecznik Prawa i Sprawiedliwości, pan Adam Hofman. Tak się zastanawiam, bo Prawo i Sprawiedliwość było już u władzy, mogli wówczas coś z tymi emeryturami robić. Jaki teraz wy macie pomysł na emerytury? Jak odnosicie się do tego, co mówi opozycja?
Czy wbrew pozorom powiem, że się cieszę, że przynajmniej Prawo i Sprawiedliwość mówi, że ten system rzeczywiście jest wadliwy, jest nie do końca sprawiedliwy, nie do końca korzystny również dla emerytów i dla budżetu państwa i że go trzeba zmienić. To, czy Prawo i Sprawiedliwość może zmieniać systemy i podejmować trudne decyzje, to chyba udowodniło przez dwa lata swoich rządów. No pamiętajmy choćby, jeśli już mówimy o emeryturach, pomostówki, których się zobowiązywali, że je zmienią, ale pod naciskiem między innymi związków zawodowych odeszli i przerzucili ten problem właśnie na rządy Platformy Obywatelskiej. Nam udało się to na szczęście dokończyć. Jeśli chodzi o O F E, tutaj też nie mam wątpienia, że Prawo i Sprawiedliwość nie chciałoby robić żadnych zmian, mimo że zapowiada, że takie zmiany ewentualnie by przeprowadziło, gdyby odzyskało władzę. Tutaj też musimy mieć świadomość tego, że Platforma Obywatelska teraz zderzyła się z bardzo dużą machiną, przeprowadzając tą reformę, o której teraz dyskutujemy. I to nie z machiną społeczeństwa, które, które nie do końca ma nawet wyrobione zdanie w tej toczącej się dyskusji. Mieliśmy niedawno debatę między innymi naszego ministra finansów i pana Leszka Balcerowicza, ale właśnie z bardzo dużym lobby, które jest lobby funduszów emerytalnych. Musimy pamiętać o tym, że większość osób, które wprowadzały reformę emerytalną w roku dziewięćdziesiątym dziewiątym i w, które wtedy były w rządzie i akurat w ministerstwie, które za tą reformę odpowiadało, za jej wdrożenie, dziś pracuje właśnie w funduszach emerytalnych lub bezpośrednio nimi zarządzając, lub w radach nadzorczych, gdzie rzeczywiście no, w tych instytucjach zarabia się naprawdę kokosy. I ta reforma sama w sobie była dobra, ale uważam, że teraz po dziesięciu latach na pewno trzeba ją jeszcze ulepszyć i usprawnić, między innymi choćby zwiększając możliwość inwestowania typowo w akcje środków O F E, zmniejszając prowizję dla tych towarzystw, bo siedem procent od zarządzania, to musimy pamiętać, że teraz banki za lokaty, za to tylko, że trzymamy u nich pieniądze, nie, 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 nie pobierają tyle, nie, nie biorą, nie dają tyle, co, co my naprawdę oddając tylko dlatego, że, że, że pieniądze tam wpływały do O F E. Ten system nie był sprawiedliwy, tym bardziej, że Żeby tylko tak bardzo krótko, telegraficznie przedstawić, panie redaktorze, dziś pieniądze, które wpłacaliśmy do O F E, które szły z naszych pieniędzy, z naszej składki emerytalnej, tylko w czterdziestu procentach były inwestowane w akcje. sześćdziesiąt procent tych pieniędzy trafiało do budżetu państwa, które budżet państwa musiał od, od O F E je pożyczać, a więc tak naprawdę było pośrednikiem O F E, które brało raz, że pieniądze za, za zarządzanie, dwa, że te pieniądze pożycza, a były to dalej nasze pieniądze, te, które my jakby też państwu dawaliśmy na to, żeby wypłacało obecnym emerytom. I tutaj obywatel płacił podwójnie. Raz, że dostawał te pieniądze i oddawał O F E i ono je pożyczało, za to płacił, a dwa, że jeszcze płaciło za to państwo, więc również ten budżet, który jest naszym wspólnym, tak, jak, jako wszystkich obywateli. A więc no, ten system na pewno był nie do końca sprawiedliwy, nie do końca wydajny i dlatego trzeba go zmienić.
Ale profesor Leszek Balcerowicz nie kibicuje wam tym razem przy tych zmianach, propozycjach.
Nie, nie, nie kibicuję. No, pan Leszek Balcerowicz jest typowym teraz, można powiedzieć, naukowcem, tak? Typowym ekonomistą, zaciętym liberałem, który no, mówi o tym, żeby zlikwidować ulgę na internet, ulgę prorodzinną, becikowe, tak naprawdę w, w zasadzie wszystkie ulgi. I pewnie łatwo się to mówi z perspektywy właśnie fotela w swoim gabinecie, a, a ciężej, kiedy ja wiem jako poseł, tak? Bo też w dużej mierze jestem, jestem człowiekiem wolnorynkowej gospodarki, nawet liberałem gospodarczym, ale kiedy patrzy się na ludzi i, i to, jaki dla nich ma to często wymierny efekt, te, te, te różnego rodzaju dotacje, czy choćby ulga rodzinna, prorodzinna, tak? Ulga, że możemy od podatku, mając dzieci, mieć, mieć pewne ulgi i płacić ten podatek mniejszy, czy mieć zwrot. Teraz akurat jesteśmy w okresie, kiedy składamy pity, jakie jest to bardzo znaczące i, i, i dlatego no tutaj z Leszkiem Balcerowiczem na pewno się nie mogę zgodzić, bo on mówi, tak, okej, bardziej zacznijmy oszczędzać, ale mówi, zacznijmy oszczędzać głównie na obywatelach niestety, a, a to nie zawsze jest łatwe i musimy pamiętać, że państwo dla obywatela też musi być na niego otwarte i przede wszystkim pamiętać, żeby mu pomagać.
Mhm. Mhm.
Ja korzystając z okazji zapraszam wszystkich do portalu internetowego, który po, teraz tworzy Klub Platformy Obywatelskiej, Zapytaj o O F E. Ja zresztą też będę odpowiadał na py- pytania obywateli, które mają konkretne i chcą poszerzyć swoją wiedzę. Jest to portal, gdzie rzeczywiście zbieramy teraz zapytania, już jest ich ponad w tym momencie dwieście na ten, na, na ten moment, które wpłynęły. Teraz będziemy oczywiście nagrywać odpowiednie materiały, na wszystkie one zostaną, wszystkie pytania zostaną udzielone odpowiedzi. Zapraszam więc na tą stronę internetową i mam nadzieję, że to też dla tych, którzy chcą ich wiedzę na temat ty, ty, tych zmian, pozwoli im to rozszerzyć ich wiedzę.
Mhm. Panie pośle, dlaczego politycy nie mówią, że tak naprawdę problem emerytur pozostanie, nawet jeżeli reformy zostaną przeprowadzone, bo społeczeństwo, i to nie tylko w Polsce, w całej Europie starzeje się i po prostu będzie za mało ludzi pracujących na tle tych już w wieku poprodukcyjnym?
Znaczy mówimy, często być może za mało, ale tutaj, panie redaktorze, tutaj trzeba panu przede wszystkim to oddać, że pan już mnie kilkakrotnie pytał, o, odkąd przychodzę do państwa stacji na ten temat i, i niejednokrotnie na ten temat rozmawialiśmy, że rzeczywiście nasz system, szczególnie do dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, był tak skonstruowany na system niemiecki, ale to jeszcze za czasów Bismarcka tak naprawdę, a więc, a więc no już ki-, kilkadziesiąt, można powiedzieć, i prawie set lat, lat temu.
Mhm.
I tutaj polegało to na tym, że społeczeństwo to, które teraz jest w wieku produkcyjnym, solidaryzowało się, utrzymywało to społeczeństwo starsze.
Solidaryzowało się w pewien sposób i... Mhm.
Po wojnie, kiedy tak naprawdę to było, nie wiem, sześć siedem osób pracujących na jednego emeryta, to było bardzo łatwe, żeby taki system utrzymać.
No właśnie, ale sytuacja się zmieniła w drugą stronę.
A teraz się zmienia, wiemy, że niedługo będzie dwa do jednego, tak? I, i każda osoba, to my możemy jako młodzi, młode osoby mieć trochę pretensje do naszego starszego pokolenia, tak? Gdybyśmy nie rozumieli tego, że to była komuna i że wtedy nie myślało się o przyszłości, a tylko tak naprawdę wszystkie pieniądze były przejadane, nieodkładane.
Mhm.
I to teraz my i, i pewnie jeszcze niestety nasze dzieci y, muszą pracować na to, żeby utrzymywać obecnych emerytów. I dopóki właśnie te, te składki, te, to, to pewnego rodzaju odkładanie i przede wszystkim dobra sytuacja budżetowa, która na to pozwoli, a więc odpowiednie reformy i coraz większa stabilność finansowa państwa nie zostanie ulepszona, no to dopóty te, z tym problemem będziemy się zmierzać, niezależnie która partia będzie rządziła, bo to nie jest tak, że ktoś przyjdzie z czarodziejską różdżką, nią uderzy i, i, i nagle nie będzie problemu emerytur w naszym kraju.
Mhm. Temat emerytur na pewno jeszcze będzie powracał, a teraz zmieniamy temat. Od kilku dni głośno jest na temat publikacji w Biuletynie Platformy Obywatelskiej autorstwa pana Piotra Rachtana, który bardzo krytycznie wypowiada się o sytuacji w województwie świętokrzyskim. Pan jako jeden z wielu posłów, bo również posłowie PiSu i S L D skrytykowali pana Rachtana za tą publikację, ale rozumiem, że bardziej chodzi o jego język, bo liczby i dane, które on tam przedstawił w tym biuletynie, zakładam, że są prawdziwe, że sytuacja w województwie świętokrzyskim jest zła.
Tak, ja też trochę ubolewam, że tak bardzo media się zajęły tym, jak ktoś chciał skrzywdzić województwo świętokrzyskie. Ja sam odpowiedziałem listem otwartym i to chyba jako pierwszy parlamentarzysta panu Piotrowi Rachtanowi. Ja zresztą polecam, na mojej stronie internetowej ten list cały czas jest. Myślę, że przede wszystkim nie starałem się mówić z nim też językiem, którym on się posługiwał, przynajmniej tym, na którym czuliśmy się zniesmaczeni, ale typowo przytoczyłem mu argumenty, z którymi ja się nie, nie, które świadczą o tym, że nie można się zupełnie z nim zgodzić i że bardzo czarne wizjonerstwo jego jest na temat województwa świętokrzyskiego.
Czy on jest związany z Platformą Obywatelską?
Nie jest członkiem Platformy Obywatelskiej, jest sympatykiem Platformy Obywatelskiej, człowiekiem, któremu na pewno nie można zarzucić, że chciałby źle dla województwa świętokrzyskiego. No, jego ojciec jest między innymi zasłużonym obywatelem wielu miast w, w naszym województwie, ponieważ no, był jednym z bohaterów walki o niepodległość właśnie na, w partyzance na, na, na terenie ziemi świętokrzyskiej. I ten człowiek, ja też w tym pierwszych słowach listu skierowanego do niego mu zadaję pytanie, bo tam bezsprzecznie nie mam wątpliwości, że on nie chciał źle, chciał wywołać pewną dyskusję, ale zrobił to bardzo niefortunnie i my przez to czujemy się trochę urażeni. Ja również jako kielczanin czuję się urażony tą jego diagnozą, ale w dużej mierze my też trochę tak poprzez to, co pisały media, oburzyliśmy się wszyscy, ale nie zaczęliśmy wyciągać wniosku z tego, co on rzeczywiście pisze, a więc to, o czym mówił pan redaktor, z tych liczb, które dla nas są często zatrważające, bo my rzeczywiście mamy szybki wzrost P K B teraz, tak? Dzięki środkom unijnym, dzięki środkom rządowym i co by nie mówiło Prawo i Sprawiedliwość, ale one naprawdę do naszego województwa wpływają ogromne i dlatego my potrafimy mieć większy w tym momencie wzrost P K B w przeliczeniu na jednego mieszkańca niż województwo pomorskie, tak, z którego pod, pochodzi sam premier Donald Tusk. Ale rzeczywiście to są pieniądze, które są pieniędzmi publicznymi, wpływają do naszego województwa, a nie ma pewnej wizji samorządu, która by tutaj starała się ściągnąć inwestorów, tak, była po nich przygotowana, a tu pamiętajmy, że nie państwo daje miejsca pracy, to dają właśnie inwestorzy. I dlatego z Kielc ludzie emigrują, dlatego w Kielcach jest coraz mniej y, ludzi, bo oni wyjeżdżają, tak, przeprowadzają się z Kielc, szczególnie ludzie młodzi, ludzie młodzi uciekają, czy to do Warszawy, Wrocławia, czy nawet za granicę, bo tutaj każda osoba młoda tak naprawdę, kiedy zobaczy na ofertę pracodawców, ich nie ma, tak? Są instytucje publiczne, kilka firm i tutaj trzeba oddać panu prezesowi Sołowowowi, że on którą firmę nie kupi, jej siedzibę przynosi, żeby płacić podatki w Kielcach właśnie do Kielc, ale jeśli chodzi o miejsca pracy, to ja nie przypominam sobie, żeby przez ostatnie osiem czy nawet dziesięć lat przyjechał chociaż do Kielc jeden inwestor, który by tutaj zainwestował. I to nie jest tak naprawdę wina kogokolwiek z perspektywy Warszawy, ale naszych samorządowców, bo wystarczy spojrzeć, nie wiem, na Białystok, Rzeszów, tak? Rzeszów, które miasto potencjalnie jest mniejsze od nas, a tam naprawdę miejsc pracy jest tyle, że tam w tych ofertach można wybierać i proszę zobaczyć, jakie tam jest bezrobocie, a jakie nie.
Mhm.
A proszę zobaczyć, jak było dziesięć lat temu, a jak właśnie jest teraz, tak?
Ale Beata Kempa domaga się, żeby Donald Tusk przeprosił za ten artykuł. Szczerze mówiąc, nie do końca rozumiem, dlaczego miałby akurat Donald Tusk przepraszać.
Nie wiem, no Beata Kempa niedługo będzie prosiła, żeby Donald Tusk przepraszał za trzęsienie ziemi, które było teraz w Japonii i z tym naprawdę to nie <laughs> pozwoli pan redaktor, że nie będę komentował.
Mhm. A czy Donald Tusk już się pogodził z Grzegorzem Schetyną? Bo senator Michał Okła mówił u nas w telewizji, że żadnego konfliktu nie ma. Jednak chyba był jakiś konflikt, bo sam Donald Tusk przyznał w weekend, że teraz już Platforma jest zjednoczona przed wyborami i będzie szła do wyborów i walczyła jak najlepszy wynik, ale dał do zrozumienia, że były jakieś konflikty.
Pytanie, co rozumieć rzeczywiście przez konflikt, bo to jest bardzo słowo, o, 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 oczywiście bardziej różnica poglądów.
Różnica poglądów za dużo, konflikt może za dużo.
No, na pewno nie było tak jak za czasów, nie wiem, rządów Prawa i Sprawiedliwości, to co działo się wtedy w rządzie, a, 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 a propos pewnych też utarczek i odchodzenia, nawet wtedy pamiętamy, no przecież e, marszałek Sejmu potrafił odejść z PiSu, tak, który był z nadania marszałkiem Sejmu, mówię o panu Marku Jurku. E, Czy za czasów S L D, kiedy pan Kwaśniewski, prezydent Kwaśniewski z panem Millerem, nie wiem, kłócili się o to, kto ma reprezentować Polskę i to wewnątrz partii, tak? Bo my pamiętamy ostatnie kłótnie między już świętej pamięci Lechem Kaczyńskim a premierem Donaldem Tuskiem, ale wtedy to były osoby z jednej partii, które były bardzo mocno skonfliktowane. U nas do tego nie dochodzi. Często opozycja stara się jakby tutaj uderzać w te tony i zaognia, zaogniać to, że, że ten konflikt Platformy Obywatelskiej jest. Na pewno była różnica zdań i, i to trzeba powiedzieć, ale czy to będzie szkoła podstawowa i jakaś klasa, czy to będzie jakaś firma, są różne ambicje i te różnice zdań są.
A teraz jest zgoda, idziecie po jak najlepszy wynik wyborczy. Stefan Jesiowski mówi, że wy na pewno wygracie te wybory, między innymi ze względu na strach obywateli przed powrotem PiS do władzy.
Znaczy ja liczę na to, że oczywiście wygramy te wybory, ale tutaj nie byłbym takim optymistą, jak Stefan Niesiołowski, że tylko ludzie pójdą dlatego, że, że nie lubią Prawa i Sprawiedliwości.
Mhm.
Ja myślę, że teraz tak naprawdę chyba największy sprawdzian dla Platformy Obywatelskiej, by przez najbliższe pół roku pokazać to, co Platforma Obywatelska zrobiła. Ostatnio pan premier Donald Tusk, choćby przez swoje publikacje, listy, które pisze w Gazecie Wyborczej, stara się pewien podsumować. I to proszę zauważyć, on nie mówi tylko to, co się udało, tak? On mówi nawet to, co się wymienia, to, co, co się nie udało i stara się językiem wytłumaczyć, czemu akurat tego nie zrobił i czemu są w tej czy w tej materii jakieś pewne opóźnienia, ale my musimy trafić to, co do ludzi z tym, co zrobiliśmy przez cztery lata, bo naprawdę jest bardzo dużo rzeczy, które możemy wymieniać, czy choćby teraz dokończoną służbę zdrowia w końcu, tak? To jest na tym etapie, czy profesjonalizacji wojska, czy wielka ustawa reformująca szkolnictwo wyższe, która też niedawno weszła. Mówimy o emeryturach pomostowych, mówimy o ustawie o swobodzie działalności gospodarczej, która naprawdę wychodzi do przedsiębiorców. Tych rzeczy mogę wymieniać jeszcze kilka, tylko że jakby one przechodzą bez, bez jakby wydźwięku, że ludzie się przyzwyczaili, że my jakby nad tym pracujemy i to, że opozycja krzyczy, że, że nie ma reform, to ona będzie krzyczała, ale proszę mi powiedzieć, z jaką reformą nam się kończy, kojarzy cztery lata rządu Sojuszu Lewicy Demokratycznej? Żadną, bo żadnej nie było, tak? Jakimś reformą nam się kojarzy y, rządy Prawa i Sprawiedliwości dwuletnie, z jedyną tak naprawdę, y, mówimy tutaj o reformie G, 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 Giertycha i, Giertycha i wprowadzenie mundurków, bo to, bo to oni przedstawiają jako reformę.
Jerzy Buzek jako ostatni wprowadzał jakieś reformy w Polsce. Mhm.
A więc przez tak naprawdę od właśnie Jerzego Buzka, od roku dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, dziewięćdziesiątego dziewiątego roku nie było żadnych reform do dwa tysiące roku siódmego czy tam ósmego, od kiedy Platforma Obywatelska zaczęła już mocno pracować.
Mhm. Mhm. Panie pośle, Stefan Niesiołowski powiedział, Prawo i Sprawiedliwość, kto popiera Prawo i Sprawiedliwość, może ściągnąć nieszczęście dla Polski. Chciałem wyjaśnić, bo Andrzej Będkowski, poseł Prawa i Sprawiedliwości, mówi, że Stefan Niesiołowski nienawidzi PiSu, a senator Michał Okła z Platformy Obywatelskiej mówi, że Stefan Niesiołowski jest uosobieniem miłości, ten człowiek nie jest zdolny do nienawiści.
Znaczy ja powiem tak, ja bardzo cenię pana marszałka Niesiołowskiego, jest on, szczególnie jak się go prywatnie pozna, naprawdę człowiekiem o, o dużym sercu. Ja bym bardziej tutaj nie dopatrywał się po, jakby pobudek czysto politycznych pod względem ideowym, ale musimy pamiętać, że Stefan Niesiołowski, można go zaliczyć do tych osób, które w walce akurat z komuną chyba najbardziej ucierpiały, bo z tych osób, które przynajmniej żyją. Pamiętajmy, że bez jednego miesiąca razem z kryminalistami spędził niemalże cztery lata w więzieniu, tak? Gdzie nie był więźniem politycznym na zasadzie internowania, kiedy byli oni oddzielnie zamykani, ale kiedy w więzieniu zamkniętym razem, tak mówię, z kryminalistami, choćby z panem wtedy Czumą. Dla niego on przeżył tam piekło w tym więzieniu. I teraz, kiedy słyszymy Jarosława Kaczyńskiego, który potrafił wyjść na mównicę i mówił, że on się by wstydził takiej przyszło- przeszłości jak Stefan Niesiołowski, że to on jest tą ikoną walki o niepodległość naszego kraju, no to chyba każdy by naprawdę już mógł się poczuć na tyle urażonym, że uważam, że już to jest personalny pewien Personalny konflikt, czy nawet negatywne nastawienie do PiSu, a szczególnie może nie do samego PiSu, ale do Jarosława Kaczyńskiego i na szczęście nie bezpodstawne, jeśli chodzi o Stan- Stefana Niesiołowskiego.
Mhm. A pod, podpisałby się pan pod takim zdaniem? Kto popiera PiS, może ściągnąć nieszczęście dla Polski?
Nie, ja, ja mówię, znaczy to są niefortunne zdania, ja szanuję również i ludzi, którzy głosują na Prawo i Sprawiedliwość, każdy ma prawo do swoich poglądów.
Mhm.
To naszym zadaniem chyba wszystkich, niezależnie od opcji politycznej, jest prze, przekonywanie do tego, że to my mamy rację i to nasza wizja Polski jest lepsza pewnie od, konkur- od konkurencji, ale oczywiście jeśli ktoś ma inne poglądy, trzeba je jak najbardziej szanować.
Mhm. Mhm. I króciutko jeszcze, bo ten temat pewnie będzie powracał, elektrownia jądrowa. Pojawił się ten temat a propos tego, co stało się w Japonii. Dwóch fizyków nawet kłóciło się w stacji T V N dwadzieścia cztery o to, czy powinna w Polsce powstać, czy nie, do tego stopnia, że opuścili studio w czasie rozmowy. Jaka jest Pana opinia na ten temat? Bo chyba porównywanie też Polski do Japonii, no ktoś to słusznie zauważył, u nas nie ma trzęsień ziemi i tsunami, więc akurat to chyba nie jest powód, dla którego nie miałaby powstać ta elektrownia.
Oczywiście. Oczywiście, to jest trochę tak jak, jak kiedyś walka z, z elektryfikacją, tak? I mówienie, że, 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 że prąd jest niezdrowy, niedobry, bo też tak było w, w pewnych czasach. To jest naprawdę przyszłość i trzeba zobaczyć, być może są jakieś zagrożenia z tym związane, szczególnie w tych terenach, kiedy są jakieś ruchy sejsmiczne, sejsmiczne. Polska się do nich na szczęście nie zalicza i powinna i to bezwzględnie powstać.
No właśnie, dlatego czy ta elektrownia powinna u nas powstać?
No, są teraz naprawdę z powrotem za naszych rządów po kilkudziesięciu latach dyskusji na ten temat wróciło i zostały przeznaczone pieniądze na to, że te elektrownie powstaną. Około dwa tysiące dwudziestego roku mają być ona, ma być pierwsza elektrownia. Są one, jest ich no już kilkadziesiąt w całej Europie. Niektóre kraje, kraje głównie stąd posiadają energię elektryczną i musimy pamiętać, że w gruncie rzeczy jest to najczystsza ekologicznie forma, tak? Z pewnymi zabezpieczeniami, bez żadnych kataklizmów. To jest najczystsza forma uzyskiwania energii. Ja wiem, że jak zwykle wszędzie jest dyskusja i są ludzie, którzy opowiadają się typowo za zieloną i chcieliby, żebyśmy mieli same wiatraki albo tylko elektrownie, elektrownie, hydro, hydroelektrownie napędzane wodą, a więc te, te naturalne. Ale, ale to też nie jest możliwe i na, nie na tyle wydajne i zbyt kosztowne tak naprawdę i dlatego dla naszego wspólnego interesu elektrownia atomowa powinna w naszym kraju powstać.
Platforma Obywatelska zwołała konferencję dotyczącą przyszłości kolei. Temat również cały czas obecny, zwłaszcza w świetle tego, co ostatnio, w ostatnich miesiącach działo się na kolei. Jaka tematyka na tej konferencji będzie poruszana?
Pozytywna. Znaczy Państwo jako dziennikarze przyzwyczaili się do tego, że oczywiście jak my politycy zwołujemy konferencję, to, to rzeczywiście mamy, zawsze się chwalimy, nie, nie, nie mówimy, że coś nam się nie udało i tu rzeczywiście mamy bardzo dobre informacje dla mieszkańców województwa świętokrzyskiego. I tu mówimy przede wszystkim o kilku rzeczach. Pierwsza o szansach przebudowy dworca w Kielcach, druga o, o, o tym, o czym też jest autorskim pro, projektem Platformy Obywatelskiej, a dokładnie prezesa P L-ki, pana Szafrańskiego, bo wszyscy mówimy o tym i to jeszcze Prawo i Sprawiedliwość mówiło o tym, zresztą rezerwując środki zdecydowanie za mało niestety, bo one zostały utrzymane, ale za mało, żeby zmodernizować całą ósemkę. To my teraz musimy też na tą ósemkę i na najbliższe cztery lata są przezna- przeznaczone trzysta Przepraszam, prawie czterysta milionów na to, żeby ósemkę zmodernizować na tym odcinku Kielce-Warszawa, Kielce-Radom, Radom-Warszawa. Jest w tym momencie budowany nowy tor, bo tam jest akurat wąskie, wąskie gardło, ale to, żeby była alternatywa dla tej linii, mówimy jeszcze o tym pomyśle autorskim Platformy Obywatelskiej, jest to łącznicy w Czarce, a więc połączenie z C M ką, z linią szybkich kolei. I tutaj by nam już to po-, pozwoliło dojechać do Warszawy czterdzieści minut krócej niż to ma miejsce teraz. Ta inwestycja, tak mówię, jest typowo naszego autorstwa i co ciekawe, ja też pierwszy raz o tym powiedziałem dwa i pół roku temu po rozmowie z panem prezesem Szafrańskim i teraz jak słyszę, jak Prawo i Sprawiedliwość mówi, że marginalizowane jest województwo świętokrzyskie, bo Platforma nie zrobiła tej inwestycji, tak? No Prawo i Sprawiedliwość powinno wiedzieć, że nie od tak się robi takie inwestycje, że jest to pewien proces. Proces, którym, przez który już w tym momencie jesteśmy, jest on sfinalizowany. Ja też tutaj muszę oddać, że dzisiejsza konferencja Platformy Obywatelskiej jest to nas, posłów tej partii, bo my jakby teraz zapięliśmy to na ostatni guzik, ale trzeba to oddać, że nie tylko my, ale również i nasz koalicjant za tą inwestycją chodził. Kiedy ja po rozmowie z prezesem Szafrańskim dowiedziałem się, że on ma taki pomysł, byłem organizatorem, współorganizatorem takiego spotkania z posłem Andrzejem Pałysem, na które wzięliśmy marszałka województwa, pojechaliśmy do Warszawy i wtedy padły pierwsze deklaracje, że marszałek da połowę pieniędzy, drugą połowę da ministerstwo i, i, i ta inwestycja może być zrealizowana, bo ona jest bardzo ważna dla naszego województwa i dla mieszkańców Kielc. W tym, że gdzieś, mimo że takich deklaracji ze strony ministerstwa i marszałka, później padły jeszcze z naszej strony jako, jako województwa pewne też prośby o zapewnienie, że później Intercity, P K P Intercity będzie tamtędy puszczało swoje, swoje przejazdy, bo nie, nie sztuka jest zbudować tylko tory i żeby później P K P Intercity nie dało na nie odpowiednich środków i pieniędzy, żeby jeździły tam połączenia. I wtedy rzeczywiście gdzieś, gdzieś to utknęło, mimo że sam minister wystąpił do P K P Intercity, nie miał ostatecznej odpowiedzi. Teraz z posłami Platformy Obywatelskiej, z panią poseł Marzeną Okun-Drewnowicz, z panem posłem Miodowiczem zrobiliśmy cykl spotkań, gdzie tak naprawdę chodziliśmy i od prezesa Szafrańskiego po zarząd P K P Intercity. Mamy ostateczne deklaracje, że zostaną uruchomione przejazdy przy nim, przy nim, przynajmniej dwa na dobę właśnie przez tamtą nową linię łącznicy w Czarncy. Co ciekawe i mam nadzieję też optymistyczne, będą jeździły, jak to mówią potocznie, kolejarze Edytki, a więc jedne z najnowocześniejszych pociągów, które teraz jeżdżą tylko na trasie Warszawa-Łódź. One zostaną też przeznaczone na tą trasę, a więc raz, że będziemy jeździli szybciej, to dwa w zdecydowanie lepszych warunkach. W przyszłym roku, znaczy w tym roku rusza już cały proces inwestycyjny, wpisanie na listę strategicznych inwestycji tej kolei, żeby można było wykupywać grunty. W przyszłym roku realizacja i, i mam nadzieję, że niewiele powyżej dwóch godzin będziemy jeździli do Warszawy już w roku dwa tysiące dwunastym.
Czyli dobre wiadomości. Na koniec inne dobre wiadomości. Prezes Jarosław Kaczyński otworzył się na internet, stworzył bloga. To jest modne teraz u polityków. Pisze w internecie.
Tak, ja miałem wątpliwą przyjemność chyba teraz, tak powiem trochę humorystycznie, przeczytać tego bloga, bo trochę zatrważające dla mnie było to, co pisał tam prezes Jarosław Kaczyński, bo pewnie takim językiem on może mówić do Ludzi, którzy nie do końca znają się na jakby ekonomii i to, co wpisał w tym blogu, ale musimy mieć pamiętać, że szczególnie ludzie, którzy korzystają z internetu, to ludzie nie tylko młodzi, ale ludzie, którzy przede wszystkim mają dostęp do tej wiedzy, tak? I mają wyrobione zdanie. Ja naj, mnie najbardziej rozbawiło, jak Jarosław Kaczyński dzisiaj pisał o tym, że banki powinny być tylko polskie, a my powinniśmy zmusić przedsiębiorców i obywateli, żeby trzymali w tych bankach swoje oszczędności. Ja sobie nie wyobrażam w ogóle, jak miałby wyglądać w ramach ustawy o zamówieniach publicznych, kiedy dany urząd na obsługę bankową ogłasza przetarg. Musiałby w specyfikacji zapisać, że mogą się zgłaszać tylko banki polskie, tak? A wiadomo, że najniższą, wybiera się najniższą cenę, tak? Bo ona jest naj, najbardziej atrakcyjna i mówię to o instytucjach publicznych, tak? Podobnie jest z przedsiębiorcami i, i nami. I tutaj tak naprawdę było to takie typowe jakby manifest, nie boję się użyć słowa komunistyczny prawie, tak, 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 tak to zabrzmiało, a Jarosław Kaczyński no, mówi, że jest prawicowcem, tak? A więc, a więc tak naprawdę gdzieś chyba się tutaj pogubił. Ja wszystkim polecam ten, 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 ten blog, bo jest on ciekawy tak z perspektywy już czysto po, politologicznej i, i, i naprawdę bardzo kilka zabawnych, zabawnych kwestii można tam znaleźć.
No to polecamy ten blog, podobnie jak blogi innych polityków ze sceny politycznej w naszym kraju. Dziękuję, panie pośle, za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję państwu za uwagę.